Hej, w kolejnym odcinku z gry Jurassic World The Game. Dzisiaj, tak jak w ostatnim odcinku, sobie zawalczymy może już z nowym bossem. Czy będzie już nowy boss? Nie, odbierzemy nagrodę za tego. Co tu dostaniemy? Punkty D N A. Dwa razy, sto pieniążków i no dobrą statuetkę dostaliśmy. To nam bardzo pomoże. Co? sześćset punktów Jurassic World. No dobra. No. Za niedługo będziemy mogli otworzyć paczuszkę z tych, od tych punkcików. Zmienimy sobie punkty na paczkę. Dobra. Ostateczne starcie z naszym dinozaurem. Dobra, pierwszy level się udał. Jestem z tego bardzo zadowolony. Nie, nie. Ojejcie. No, nie najgorzej, ale to też nie najlepiej. Perfekt. Plus dwa. A, no i perfekt. A nawet amazing. No, dziękujemy bardzo. Dostałem dwa punkciki D N A tych nowych. Już mam czterdzieści cztery. Zbierzmy nagrodę za otwarcie paczki. Co tam? Otworzymy jeszcze jedną darmową. Dziękuję Wam za zostawienie pod ostatnim filmem ponad dziesięciu łapek w górę. Bardzo Wam za to dziękuję. To jest bardzo miłe, jak tak dużo łapek do góry dla mnie zostawiacie. Naprawdę to mnie motywuje do kręcenia kolejnych odcinków z różnych serii, z różnych gier. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam Was do subskrybowania i łapkowania tego filmu. Dobra, jak pod tym filmem będzie dziesięć łapek do góry, ponad dziesięć albo dziesięć, to w kolejnym tygodniu pojawią się może dwa odcinki. A więc zapraszam. Zapraszam, zapraszam. O nie, ścięło mnie. Nie. To się udało, dobra. Mamy perfekta.
Okej, jest good. Jest dobrze. Jest najlepiej. Amazoning. Amazing. Czy będą te punkty D N A? Dobra, są. Jest pięć punktów D N A i dwieście punktów X P. X P. X P. Co to jest? Co to ma być? Dziwne. Dostajemy też tą nagrodę? O, dostaliśmy. O, ja to. Ile ja już mam tych pieniędzy? O kurczę. Już tysiąc dwieście. Dobra. Zobaczmy, co to mamy. Okej, tego złotego sobie gdzieś postawimy. Ile on zajmuje miejsca? pięć klatek. Kratek. Będzie trochę trudno go gdziekolwiek postawić. Dobra, postawimy go na razie tu. Ale potem jeszcze, potem gdzieś go indziej damy. O, dziewiętnasty level. Świetnie. Mogę sobie powiększyć mój Jurassic World. Ok, piętnaście punkcików. Nie. Um. Dobra. Nie wiem, co to było, ale coś na pewno. Dobra. To też gdzieś sobie damy. Może chyba tu. Będzie chyba to dobrze stało. No. Załóżmy. A, i tu nie. Dobra. Nowy gigantozaur. Dziękujemy. Dziękuję. Na razie go tutaj damy, ale przynajmniej jeszcze go gdzieś indziej damy, dobra. To potem. A ty mi się w końcu zrobiłeś, czy ile trzeba na ciebie czekać, typie? Dobra, zrobił się. Jest dobrze. Jest moc. Nakarmimy go. I możemy zrobić hybrydę. Dobra. A, przyspieszę. Dobra. Przyspieszmy jeszcze raz. I mamy hybrydę. Rare hybrydę. Ale kozak. Nie no, to jest najlepszy. Ale gdzie go mamy dać? Gdzie można go dać? O, przeniesiemy go tu. I go nakarmimy.
O ja to. O, przepraszam bardzo. Okej, zbierzmy sobie to. I to. Zawalczymy sobie teraz jeszcze jedną rundkę na arenie P V P. Najpierw uratujmy... Na... Nie! O ja to. Źle kliknąłem. No nieładnie. Bardzo nieładnie. O dobra, udało się. O, nie udało się tym razem. Najważniejsze jest to, żeby nie było na czerwonym, żeby było albo zielone, albo niebieskie. Okej, jest niebieskie, ale kurczę, zielonego się nie uda. Nie będzie niestety. Albo nie, i będzie, dobra, jest. Kozak. Dobra, świetnie. O. Kolejny, który to? Ja to... Dobrze. Jest. Okej. Jeszcze dwie próby. O nie, dlaczego znowu to nie? O kurczę. Się sfokusował. Jest niebieskie. Okej. Dobra. Zawalczmy ręce. Z kim będziemy walczyć? On ma dwie legendy. O ja to. O ja to.
Możemy tego nie wygrać. Uj. Dam sobie tarczę. Co on zrobi? On pewnie wymieni na tego liściastego. Nie. On chyba też dał dwie tarcze. Ja go zaatakuję dwa razy. Nie, dobra, on dał na przechowanie dwa. Dał dwa punkty na przechowanie. Czyli ten będzie miał cztery punkty. Będzie mógł mnie zniszczyć. Tak, będzie mógł mnie zniszczyć. On mnie zniszczy. Potem my go zniszczymy, dobra. Trzy użył, trzy punkty użył. Za ile? A, dobra. Myślałem, że będzie taki fart, że mi zostanie dziesięć H P. Niestety się nie udało. Pewnie dał jedną tarczę, dlatego uderzymy go. Nie, nie dał żadnej tarczy, dał jedną do przechowania. O, ja to? Zaraz będą bić się chyba dwie legendy, jeżeli teraz mnie zabije. Co on chce zrobić? Na razie sobie rozmawiają, ale mnie zniszczy, dobra. Kurczę. Walczą dwa takie same dinozaury. Ale mój jest lepszy. Ha. Wygrałem. Dobra. Otworzymy sobie teraz tą paczuszkę. Na początku sobie wylosujemy jakąś nagrodę. Co będzie? Jedzenie? Nie, pieniądze. Dobra, czterdzieści pieniążków. Jestem z tego bardzo zadowolony. Otwórzmy sobie paczkę. No dobra. To zabiliśmy, zniszczyliśmy ich. Tu jest pusto. Tego pana damy tu. To sprzedamy. To damy tu. To się to zmieści? Zmieści się, dobra. To sprzedamy.
To się tu zmieści? Zmieściło się. Dobra. Jak to nasze dwie hybrydy? A go będziemy mogli ulepszyć, jeżeli będziemy mieli tysiąc pięćset jakiegoś dziwnego D N A i wtedy go ulepszymy na super hybrydy. Dobra. Okej, tam już zaatakowali go. Dobra, uratujemy pana. Ratujemy go. Okej. Pierwszy poziom poszedł łatwo. Drugi poziom poszedł łatwo. Jeżeli będziecie chcieli, żebym dalej kręcił Brawl Stars, to możecie napisać w komentarzu. O. Perfekt. Dobra. Plus pięć punkcików. Kolejny atak. Chyba na tego... Nie, na jego braciszka, dobra. Okej. Dwa pierwsze poziomy poszły łatwo. Ten też poszedł łatwo. Okej. A ten poziom jak pójdzie? No też łatwo. Jakby inaczej. I perfekt. Dobra. No. To tyle będzie z tego odcinka. Zapraszam Was do subskrybowania, dawania łapek do góry. Cześć.